Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce tu jest puste i pora już spóźniona. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić. Wydajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, dwanaście pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie. O czym jest dzisiejsza liturgia Słowa Bożego? Oczywiście o Panu Bogu. Ale można doszukać się jeszcze jednego tematu. Dzisiejsza liturgia Słowa Bożego to menu o jedzeniu. Mam prawidłowo się pożywiać, aby być zdrowym i pełnym sił. Najpierw mam nakarmić siebie, abym miał siłę do działania. Ale nie mam zamknąć swojego serca. Mam być także darem dla tych, których spotykam. Stąd też Pan Bóg wzywa mnie dzisiaj, kochana siostro i drogi bracie, do tego, abym podzielił się pokarmem również z ubogimi.
Dzisiejsza Ewangelia to przypomnienie, iż w życiu nas, ludzi wierzących, dzieją się cuda. Pięć tysięcy osób. Czy kiedyś w tej świątyni wypełni się ona taką rzeszą ludzi? Pięć tysięcy osób słuchających Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Pięć tysięcy osób myślących, co ja za chwilę zjem. Pięć tysięcy osób. A przecież miliony ludzi dzisiejszego dnia przystąpiły i jeszcze przystąpią do ołtarza Pańskiego, aby nakarmić się obecnością Boga żywego Jezusa Chrystusa. Czy moje serce, kochana siostro i drogi bracie, będzie ubogie po tej mszy świętej, czyli zamknięte na Jezusa? Czy moje serce otworzy się na mocy Słowa Bożego i w tym tygodniu podzielę się z ubogimi darem pokarmu, słowa, miłości, życzliwości, przebaczenia? Czy po tej Eucharystii wejdę w moją codzienność nowego tygodnia wspólnie z Jezusem? Ta odpowiedź zależy, kochana siostro i drogi bracie, od Ciebie. Jak przeżyjesz ten czas spotkania z Jezusem? Bo Jezus, który cudownie rozmnożył chleb i napełnił serca radością i pokojem pięciu tysięcy osób, dzisiaj również chce dotrzeć do Twojego serca.